Witam serdecznie z pięknego hotelu Radisson Blu w Świnoujściu, który należy do firmy Zdrojowa Invest. Zdrojowa Invest od 10 lat realizuje w Polsce wysokiej jakości całoroczne obiekty hotelowe. Obecnie posiada w portfolio 11 inwestycji zakończonych i 4 w realizacji.
Pięciogwiazdkowy hotel Radisson Blu w Świnoujściu został otwarty dla gości w lipcu 2017 roku i bardzo szybko stał się wizytówką kurortu i otrzymał wiele nagród i wyróżnień. Jest bardzo lubiany przez turystów z Polski, jak i z zagranicy. W hotelu znajduje się 340 nowoczesnych pokoi, apartamentów, dwie restauracje, strefa wellness, kawiarnia na 13 piętrze, basen z iluzją nieskończoności na dachu i piękny, wyjątkowy taras szklany znajdujący się 50 metrów nad poziomem morza. Nasz hotel jest pierwszym obiektem spośród wszystkich hoteli w Polsce zaprojektowanym i budowanym od podstaw zgodnie z wytycznymi ekologicznego certyfikatu LEED, LEED.
Electrolux Professional dostarczył w połowie roku 2017 urządzenia pralnicze. Kompleks hotelowo-wypoczynkowy w Świnoujściu stał się w ten sposób niezależny od pralni zewnętrznych.
Electrolux Professional to przede wszystkim firma o ugruntowanej reputacji na rynku oraz sprawdzony partner. Bardzo ważnym aspektem przy wyborze dostawców urządzeń pralniczych była ekologia, a dzięki urządzeniom firmy Electrolux możemy zminimalizować wpływ prania na środowisko naturalne, co wpisuje się w politykę operatora hotelu oraz sieci Radisson Blu.
Maszyn pralniczych firmy Electrolux Professional używamy praktycznie od samego otwarcia hotelu. Dzięki nim możemy dostarczyć naszym gościom najwyższej jakości usługi pralnicze. Dodatkowo urządzenia są łatwe w obsłudze, dzięki czemu nie musimy poświęcać dużo czasu na przeszkolenie nowych pracowników.
Śnieżno-biała pościel oraz czyste i miękkie ręczniki to jeden z głównych wyznaczników standardów w hotelu pięciogwiazdkowym. I posiadanie właśnie takiej pralni to przede wszystkim 100% kontrola nad całym procesem prania, począwszy od terminów, przez jakość, po stosowane środki chemiczne. Możemy sami w zależności od wewnętrznych potrzeb, np. obłożenia hotelu, zoptymalizować proces prania. To również niezależność i wygoda, gdyż nie jesteśmy w tym zakresie związani z firmą zewnętrzną. W tak dużym obiekcie jak Radisson Blu, w którym znajduje się również wellness, spa, restauracje, kawiarnia, to również optymalizacja kosztów i duże oszczędności. Obecnie nasza pralnia przerabia około 40 ton prania miesięcznie. Sposób organizacji oraz wykorzystywane urządzenia wpływają na sposób funkcjonowania i ergonomię.
W imieniu Electrolux Professional przekazuję podziękowania za wybór naszej firmy w projekcie pralniczym. Mamy również nadzieję na dalszy rozwój udanej profesjonalnej współpracy w następnych ośrodkach hotelowych. Życzę kierownictwu i hotelowi Radisson Blu sukcesu i pełnego obłożenia w działalności turystyczno-biznesowej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.